Tak wygląda córka Katarzyny Pakosińskiej podbija Tik Toka, zdjęcia. Katarzyna Pakosińska jest między innymi z występu w kabarecie Moralnego Niepokoju, który założyła wraz z kolegami ze studiów. W dwa tysiące jedenastym postanowiła odejść z grupy, a swoją decyzję tłumaczyła w rozmowie z magazynem Viva twierdząc, że przez ufne różowe okulary nie dostrzegła w porę, że w grupie dzieje się coś niedobrego. Pakosińska rozpoczęła solową karierę, a jak na rasową celebrytkę przystało, wzięła nawet udział w Tańcu z Gwiazdami i w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Zobacz, Katarzyna Pakosińska została zwolniona z T V P i radiowej Trójki, stałam się bezdomna. Katarzyna znana jest również ze swojej wielkiej miłości do Gruzji. Zafascynowanie tym krajem pomogło jej także odnaleźć miłość. Po serii nieudanych związków i zawodów miłosnych Pakosińska w dwa tysiące siedemnastym roku stanęła na ślubnym kobiercu. A jej wybrankiem został Iraklim Basilaszwilim. Kasia jest aktywna na Instagramie, na którym obserwuje ją ponad dziewięćdziesiąt tysięcy obserwatorów. To właśnie tam dzieli się swoją codziennością u boku męża. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Pakosińska może pochwalić się również dorosłą córką. Maja, która przyszła na świat dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące trzeciego roku roku. Jest owocem pierwszego małżeństwa artystki. Maja nie stroni od mediów społecznościowych i prężnie działa na TikToku, gdzie ma ponad dwadzieścia tysięcy obserwujących. Na jednym z nagrań na profilu Mai wystąpiła nawet gościnnie Katarzyna Pakosińska. Artystka najpierw pojawiła się w obiektywie w beżowym outficie, by po chwili powrócić przed kamerę w kolorowych szarawarach i chustce na głowie. Zamieniam mamę we mnie, pisała Maja. W komentarzach obserwatorzy osiemnastolatki nie kryli zdziwienia, że to właśnie Katarzyna Pakosińska jest jej mamą. Nie zabrakło również głosów, że wyglądają jak siostry i są do siebie bardzo podobne. Teraz dopiero ogarnęłam, jaka jesteś podobna do mamy, wyglądacie jak siostry, totalnie kocham twoją mamę, nie spodziewałam się, że to twoja mama, chciałam powiedzieć, że wygląda jak Pakosińska, ale chyba już nie muszę, żartujesz chyba, że to twoja mama, pisali w komentarzach. Faktycznie podobna do mamy.